którym poddawany był karabin. Mimo tych modyfikacji Krummlauf nadawał się do wyrzucenia po wystrzeleniu zaledwie 300 nabojów. Od początku było wiadome, że to ślepa uliczka w rozwoju broni palnej.
The question always comes up, does this work?
Zawsze pojawia się pytanie, czy to działa.
And the answer is yes, it does, but if you're in my crew, you're going to hit it, and let me know where you're going to fire it, because I want to be under the Kevlar blanket in the torpedo.
Odpowiedź brzmi tak, ale jeśli jesteś w mojej załodze, daj znać, kiedy będziesz strzelał. Ja będę wtedy leżał pod kocem z kewlaru gdzieś z tyłu wozu. Niektóre projekty broni stworzone dla Waffen SS były absurdalnymi pomysłami. Tak jak choćby Krummlauf. Inne były olbrzymim sukcesem, futurystycznymi ideami znacznie wyprzedzającymi swoją epokę. To przodkowie wielu z dzisiejszych systemów uzbrojenia. Niemieccy eksperci w sprawach optyki skonstruowali przełomowy system noktowizyjny noszący nazwę Wampir. Był pierwszym systemem na podczerwień używanym przez żołnierzy.
Vampire Night Sight was a piece of infrared equipment.
Noktowizor Wampir był sprzętem na podczerwień.
It broadcasts a signal of infrared energy.
Wysyłał sygnał promieniowania podczerwonego niewidzialny gołym okiem.
It's invisible to the naked eye.
Dzięki temu, dzięki noktowizorowi, można widzieć w ciemnościach.
With that night sight, you could see in the dark. This is one of the first night sights that was actually used in combat.
Był pierwszym noktowizorem faktycznie wykorzystanym w walce. Dziś potomkowie wampira są aktywni wszędzie na współczesnych polach walki. Stanowią istotny element wyposażenia żołnierzy.
Nowadays, we see more and more footage coming out of the Middle East.
Dziś oglądając materiały z Bliskiego Wschodu widać, że wszyscy żołnierze korzystają z noktowizorów.
You see every soldier having night vision sights on. That lineage goes back to German heritage in the Second World War with the Vampire system being able to own the night.
Historia tego sprzętu ma swoje początki w niemieckim wampirze z czasów II wojny światowej. Chodzi o to, kto widzi w ciemnościach.
If you do not own the night, you do not own the battle.
Ten, kto nie jest w stanie tego zrobić, nie będzie kontrolował pola walki. Wiele rodzajów uzbrojenia stworzonego dla Waffen SS stało się wzorem dla skomplikowanej techniki niezbędnej dziś na polu bitwy. Sturmgewehr, MG-42, system noktowizyjny Wampir. Ich znaczenie jest wręcz nieocenione. Formacje Waffen SS walczyły do samego końca. Były nader groźnym przeciwnikiem.
They did not want to give ground. They fought hard, they stayed, they held their lines.
Nie chcieli się wycofywać. Bili się zażarcie, utrzymywali swoje pozycje.
That produces the hardest fighters. Coupled with training and indoctrination, gives you the absolute elite.
To razem z indoktrynacją i szkoleniem tworzy najlepszych żołnierzy, absolutną elitę.
As soldiers, they could very fairly be called The problem with the SS, of course, is they're Nazis.
Jako żołnierze mogą być uznani za jednostkę elitarną. Problem z SS polega oczywiście na tym, że byli nazistami, wyznawcami tej ideologii.
They have this Nazi ideology. And remember, we won.
Pamiętajcie, że zwyciężyliśmy, pokonaliśmy ich i to zasłużenie.
We beat them, and deservedly so.
Ewolucja Waffen SS dobrze ukazuje unikalną genezę tych jednostek. Z ulicznego gangu politycznych fanatyków stali się najgroźniejszymi oddziałami Hitlera. Korzystali ze znakomitego oręża, takiego jak MG-42, pierwszego karabinu szturmowego Sturmgewehr i jednego z najpotężniejszych czołgów w dziejach, Tygrysa. Takie było Waffen SS, najgroźniejsza formacja bojowa II wojny światowej. Opracowanie wersji polskiej Studio Company, tekst Marcin Wajpert, czytał Jakub Urlich.